Cześć, z tej strony Masakrus, to będzie kolejna część poradnika. Poprzednim razem omawialiśmy robotykę, która w zasadzie zakończyła nam temat budowy bazy. Teraz przechodzimy do kolei. Kolej będzie składać się z trzech działów. Pierwszym będzie budowa stacji głównej, tej przy naszej bazie. Drugi będzie opisywał budowę pętli oraz całej linii. Kilka wskazówek i to, jak się je buduje. Trzecim będą bazy wypadowe, czyli te bazy, w których będziemy wydobywać surowce. W dzisiejszym materiale zajmiemy się pierwszą częścią odnośnie pociągów. Będzie to budowa stacji wyładunkowej tej głównej przy bazie. Przed samą budową warto zastanowić się nad kwestią normalizacji, czyli ujednolicenia, ewentualnie tam wprowadzenia pewnego schematu, ponieważ determinuje nam ona wielkość oraz rozkład bazy. Na normalizację składają się trzy wartości. Pierwszą jest wielkość składu, jaki będzie obsługiwać nasza stacja, czyli ilość wagonów, jaką powinien mieć maksymalnie każdy pociąg. W moim przypadku są to dwa wagony, ponieważ stwierdziłem, że jest to dla mnie optymalne i wszystko przy tym sprawnie działa, a przy okazji nie musiałem tej stacji robić gigantycznie dużej. Kolejną kwestią jest ilość obsługiwanych pociągów w jednej chwili, czyli dokładnie w tym samym momencie. To też oddziałuje na wielkość i rozkład stacji. Kolejnym, który oddziałuje na samą budowę stacji, jest czy chcemy prowadzić rozładunek jednokierunkowy, czyli z jednej strony tylko, czy z obu stron wagonu. Jak już mamy rozpatrzone tamte kwestie normalizacyjne, to możemy zaczynać budowę. Jedną z głównych zasad przy budowie stacji to jest to, że jest ona tylko bocznym odgałęzieniem całej głównej linii. Dlaczego tak jest? Ponieważ nie chcemy blokować głównej linii i ruchu na niej, a tak by się stało, gdyby wszystkie wagony w tym momencie, znaczy wszystkie perony w tym samym momencie były zajęte, a byłaby to częścią głównej linii. Tak więc po prostu robimy rozgałęzienie, tak jak w tym momencie, o tutaj, i idziemy sobie w górę. Dlaczego w górę? Ponieważ dzięki temu nie zmienia nam się taki punkt startowy, czyli długość peronów. Jak ustalimy jedną długość, to łatwo nam będzie również zakończyć budowę samej stacji. Dobrze, teraz tak, co jest ważne? Ważne przy budowie jest po pierwsze sama długość peronów. Jest ona zdeterminowana tym, jak długie mamy pociągi. Dlaczego? Ponieważ Tak, stacja ogólnie rzecz biorąc, znaczy peron kończy się światłami i przystankiem. To jest, w każdym jest dokładnie tak samo i tu możecie zobaczyć, że o, każdy ma przystanek, światła, to jest wszystko. Kolejna rzecz to jest właśnie odległości świateł od siebie na samym peronie. Czym to jest? Właśnie takim buforem, jak widzicie, że pociągi jeden za drugim mogą stawać i przy okazji nie blokują linii wylotowej. Czyli tak, stawiamy sobie światła za każdym tak jakby pociągiem. Tak jak już mówiłem, ja ustaliłem u mnie, że mają być trzy pociągi jednocześnie obsługiwane, czyli mogą być trzy jednocześnie na stacji stać i mają nie blokować ruchu. Tak więc mamy tutaj jeden, mamy drugi i są oddzielone światłami. I mamy tutaj kolejne miejsce znowu oddzielone światłami, czyli to jest ta część. I kończymy to właśnie również światłami wlotowymi. Dlaczego? Ponieważ właśnie ta granica określa, które tory są zajęte. Zobaczymy, że o właśnie jak już pociąg wjedzie sobie tutaj, to ta część jest zablokowana, ale ta jest dalej pusta. I tutaj jest fajnie, bo inne pociągi z tej części również mogą skorzystać. Ja nie polecam ogólnie rzecz biorąc, znaczy przy takiej budowie ogólnie nie ma takiej konieczności nawet tutaj stawiania świateł w tym miejscu, ale ja ogólnie nie wiem, jakoś nie polecam stawiania na wlocie i wylocie świateł kontrolnych, tak jak niektórzy robią. Z jakiego powodu? Z takiego, że zakładam, że jeśli cokolwiek wyjedzie na tą część wylotową, to chcę, żeby każdy inny pociąg od razu widział, że cokolwiek już tu jest, żeby nie została zablokowana, bo jeśli postawimy na przykład tutaj gdzieś w tej linii światła kontrolne, to w tym momencie może się okazać, że pociąg, który sobie powiedzmy wyjechał stąd, tutaj zostanie zatrzymany, bądź też na przykład zatrzymany zostanie tutaj, znaczy tu akurat jest nieistotne, tutaj, może zablokować inny poprzedni pociąg, jeśli okaże się, że na przykład zrobił się korek na rondzie wylotowym. Bo tak jak mówię, no przy większej ilości pociągów jest bardzo łatwo o właśnie korki czy jakieś blokady, jeśli nie jest to dobrze pomyślane. Dlatego mówię, warto nie stosować żadnych dodatkowych świateł na części wylotowej. O, ona ma być oddzielona tylko i wyłącznie od samego ronda i samej linii, ale jako taka ta część odtąd do końca peronów musi być jednym, znaczy powinna być jednym elementem. Kolejna kwestia, czyli tak, długość peronu już mamy załatwione. Kolejna kwestia jest to sama odległość peronów od siebie. To akurat zdeterminowane jest tym, czy Chcemy realizować rozładunek z jednej strony, czy z obu stron wagonów. Możliwy jest i taki, i taki. Przy wyładunku obustronnym mamy większą przepustowość wylotową materiałów, co też jest fajne, ale oczywiście determinuje nam to troszeczkę powiększenie odległości między samymi peronami, tak żeby nam się ten system właśnie wyładunkowy zmieścił z tego wagonu, bo będzie zajmował mniej więcej dotąd, oraz z tego wagonu też będzie zajmował mniej więcej dotąd, czyli tutaj wartałoby o dwie kratki, znaczy o dwa albo cztery pola zwiększyć odległość między nimi i wtedy nie byłoby problemu z upchaniem całego systemu wyładunkowego. Sama ilość peronów z kolei jest zdeterminowana kwestią, ile materiałów chcemy obsługiwać. No, w moim przypadku są to, znaczy miałem takie założenia, że będą to ruda żelaza, ruda miedzi, węgiel oczywiście, ponieważ jest mi do zasilania awaryjnego ciągle potrzebny i do niektórych piecy. Kolejnym peronem u mnie jest to kwestia ropy naftowej, bo też jeden pociąg mi obsługuje właśnie ropę naftową. I kolejnym wagonem jest to. To właśnie zrobiłem sobie jako schemat i roboty mi taki sam schemacik budują na każdej stacji docelowej. Jest to właśnie konserwacyjny pociąg. On ma tylko lokomotywę, jeden wagon, do którego wchodzą te wszystkie elementy i on se lata dosłownie po każdym peronie. On leci stąd, leci do wszystkich stacji załadunkowych po kolei, jedna po drugiej, potem przyjeżdża znowu po zapasy. Bierze zapasy i znowu leci w drogę. Ostatnim peronem u mnie jest ten peron, czyli tutaj jest kamień. Sam kamień, tak więc też nie potrzebowałem go dużo, ponieważ go dużo nie zużywam, więc ten pociąg jest troszeczkę krótszy. Kolejny tor to w zasadzie jest zarezerwowany po prostu na coś nowego, co może wpadnę później. Jeśli chodzi o kwestie wyładunkowe, to zasada działania jest dokładnie taka sama jak u wszystkich. Jeśli oglądaliście jakieś inne filmiki, to zobaczycie. Jeśli nie, to zasada jest prosta. Przy samym torze podparkowujemy pierw pociąg do stacji i zatrzymujemy go, żeby on stał, żebyśmy mieli tak jakby na widoku to, w jakich odległościach potrzebujemy postawić insertery i inne rzeczy. Jak już stoi, to stawiamy po kolei. Na przykład ja obsługuję 5 inserterów, to jest taka dość optymalna dla mnie kwestia.
Czyli tak, 5 inserterów wyładunkowych, potem skrzyneczki jako bufor wyładunkowy, no i znowu 5 inserterów już wprowadzających do linii głównej. Obok drugi wagon dokładnie taka sama kwestia. Jeśli zdecydujemy się na wyładunek obustronny, będzie dokładnie tak samo z drugiej strony. I to wszystko potem wpinamy do jednego pasa transportowego, bądź też dwóch, które nam dostarczają same już przywiezione materiały do piecy. Co tu jeszcze? Aha, ostatnią kwestią co do samej stacji głównej, bo w zasadzie to już większość jest powiedziana, bo to akurat sama budowa jest prosta, tylko to tak skomplikowanie wygląda. Ostatnia kwestia jest to zasilanie pociągów, ponieważ wiemy, że pociągi jeżdżą na węgiel, bądź też na jakiś inny element spalany, czyli drewno, węgiel, bądź też paliwo z ropy. Tak czy inaczej musimy te pociągi zasilać, bo one go spalają, więc i nie chcemy również, żeby te pociągi gdzieś stanęły na linii, bo wiadomo, będą nam blokować wtedy tą linię. Dlatego warto zrobić sobie mechanizm zasilający, czyli tak jak tutaj inserter ładujący, jakaś skrzyneczka czy coś na węgiel i inserter właśnie, który będzie na bieżąco uzupełniał tą skrzynkę. W ten sposób wykluczamy możliwość właśnie zatrzymania się pociągu, ponieważ jeśli on chwilę tutaj postoi w trakcie wyładunku, jednocześnie zostaje załadowany węglem, a węgiel na długo starczy, tak więc on po prostu zrobi sobie kolejną rundkę, znowu zostanie załadowany gdzieś tam materiał, pociąg znowu przyjedzie i znowu w trakcie wyładunku zostaje załadowany węglem lokomotywa i będzie mógł w ten sposób kursować w nieskończoność. Tak więc o tym właśnie paliwie zasilającym lokomotywę warto pamiętać i warto sobie to automatyczne ładowanie, to zasilanie lokomotywy węglem zrobić, ponieważ potem nie musimy biegać sobie ręcznie, ładować, tutaj gdzieś na pociągu cieknie, czy coś tego, nie musimy się w ogóle o to martwić. A sam schemat tego zasilania jest dokładnie taki sam dla wszystkich innych peronów, a tak jak mówiłem, wprowadziliśmy normalizację, więc odległości od peronów są dokładnie identyczne dla wszystkich, więc wystarczy właśnie tylko na tej samej wysokości w każdym pociągu, znaczy w każdym peronie po prostu wprowadzić taki mechanizm i automatycznie, o, zobaczcie, że wszędzie po prostu mam go zrobionego i od tamtej pory po prostu ja stawiam pociąg i już się nie martwię. Taka stacja, jaką ja tutaj zrobiłem, może obsługiwać bardzo dużo pociągów, bo to jest na każdym peronie mogą stać jednocześnie 3, czyli mamy 3, 6, 9, 12, 15 i tutaj będzie z 18. Tak więc jest sporo, naprawdę sporo.
Co było właśnie założeniem, takie było założenie, że to jest multistacja. I tak jak mówię, no w tym momencie na mojej linii głównej krąży jednocześnie 13 pociągów i jak widzicie właśnie co chwilę któryś podjeżdża, któryś czeka, reszta leci w trasę i znowu z tyłu podjeżdża kolejny, ten jest wyładowywany, znów kolejny czeka. No, cały czas coś się dzieje, także wszystko fajnie wygląda i dobrze też to działa i bardzo przyjemnie się również to ogląda. O, także ze stacji głównej z budowy byłoby to tyle. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego materiału.